Na początku były to dwie sekcje, sekcja taneczna, sekcja wokalna. Szybko okazało się, że troszkę za mało dzieci mamy w szkole do sekcji tanecznej. Została jedna sekcja wokalna, za to przybyła sekcja instrumentalna w postaci kapeli. I tak do dzisiaj to się toczy. W ciągu tych dziesięciu lat wielokrotnie braliśmy udział w różnych uroczystościach gminnych, powiatowych, wojewódzkich. Braliśmy udział w różnych festiwalach i przeglądach, gdzie zdobywały dzieci nasze laury, wysokie miejsca. Poziom z roku na rok, na rok wzrastał. Dorobiliśmy się własnych strojów, najpierw jednych, teraz już drugich strojów, w których bardzo pięknie nasze dzieci wyglądają. Dorobiliśmy się kilku własnych instrumentów, tak żeby nasze występy były naprawdę piękne i, i zachwycały publiczność. Żeby nie przedłużać, witamy jeszcze raz na naszym jubileuszu. Witamy wszystkich byłych i obecnych krzemieniaków. A zanim my wystąpimy, to mamy wielu znakomitych gości dzisiaj. Pierwszym gość już na scenie e, zainstalowany, że tak powiem, to kapela ludowa z zespołu pieśni tańca Lasowiacy ze Stalowej Woli. E, kto nie słyszał o Lasowiakach? O, przepraszam, w takim razie koryguję swoje <laughs> informacje. E, zapowiadam w takim razie młodzieżową kapelę e, ludową ze Stalowej Woli, e, działającą w Miejskim Domu Kultury. Może pan dyrygent sam najlepiej zapowie.
Witamy Państwa bardzo serdecznie. Chciałem tylko tutaj to określić. Młodzieżowa Kapela Ludowa ze Stalowej Woli, Stalowowolskiego Towarzystwa Artystycznego Stowart. A więc no, trochę inaczej. Będzie nam bardzo miło przed Państwem wystąpić.
Zapraszamy serdecznie na występ.